Jaki ten XCOM jest przewrotny? Na początku przeszedłem na Classicu, później przerzuciłem się na Impossible, stwierdziłem, że Impossible jest impossible, a później znowu wróciłem do Classica i przegrałem. Nie wiem, jak to się stało, ale ja nie zamierzam tego tak porzucić, bo nadal nie widziałem w tym Enemy Within nawet 1/4 tych wszystkich rzeczy nowych i chcę je zobaczyć. Więc znowu zagramy w XCOMa, ale tym razem będzie jedna zmiana. <laughs> Zagram na padzie. Uważam, że w tą grę naprawdę dobrze gra się na padzie, może nawet lepiej niż na klawiaturze i myszce. Wreszcie nie będę robił błędów takich, że będę wciskał coś, czego nie powinienem wcisnąć. A i takie tam. Aiming angles, tak. Training no może nie. Hidden potential, tak. Not created equally, tak. New economy, tak. Damage roulette jest zbyt niebezpieczne, training roulette jest ciekawe, ale nie chcę, save scum nie jest dla nas, dlatego że bierzemy Operation Progeny, tak, Operation Slingshot, tak, tak i Iron Man, jak zwykle. I Reduce Beginner Voiceover. Done! Jedziemy! Enable Tutorial Experience, no!
Get ready to deploy. Our AO is within the continental United States.
I zobaczmy, jak potoczy się pierwsza misja nowego sezonu. Mam nadzieję, że dobrze, bo jak nie, to będzie bardzo źle.
Moving out.
Mamy pierwszego, ale z jakiego... A nie, bo ja go tylko zauważyłem na chwilę. Dobra, pierwsza grupka trzech sektoidów, którzy sobie tańczą. <laughs> Oni naprawdę tańczą. <laughs> O, shit. <laughs> Okej. Okej, to za chwilę będziemy <laughs> psuć tę imprezę.
Je me remue. Attention, l'ennemi rapplique.
Dobra, przestaną tańczyć, schowają się. Oczywiście, za Meldem. Tego też na Overwatchu. Dobra, no to spróbuj strzelić. Ty masz całkiem niezłą szansę. Uuu.
Target down.
I pierwszego mamy z głowy. To 51% masz, też całkiem nieźle. Dobra. Najpierw spróbuję szty.
Kill confirmed.
Ulala! Jaka skuteczność.
Roger that.
Jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem.
Scanning.
Dobrze się te... O, się... A nie, dobrze.
Ils essayent de replier.
Okej, spoko. Już myślałem, że to całe wybuchnie, ale to... Hej, mamy kolejne towarzystwo. No niestety nie można mieć szczęścia cały czas.
Damn it. Enemy is still alive. X-ray spotted.
Ciekawe, gdzie oni się teraz ustawią. Tam jeszcze jest jeden z tamtej grupki. Nieposprzątany. Ten się tu ustawi gdzieś na górze. No niedobrze. O! Mają go, mają go! Któraś trafiła.
Merde!
Okej. To w takim razie tylko tych trzech z tej nowej grupki jest. To jest dla nas dobra wiadomość. Dobra też całkiem wiadomość jest taka, że tu jest ładne schronienie dla tej kobiety. Czy ja znowu mam damski skład? Oczywiście, że tak. Jestem przekonany, że w Enemy Within częściej trafiają się kobiety w tych drużynach. No przecież... Nie wiem, nie wiem. Feminizm
Aye, aye, Commander.
43%. No spróbuj. Nope.
Damn it, enemy is still alive.
A ty stąd strzelisz?
Aye, aye, Commander.
Nope.
Roger, got my eyes on.
Ale ty za to stąd strzelisz. Ale nie wiem, czy to jest taka dobra pozycja, bo tu gdzieś jeden ten polazł. Tu jeden stoi na dachu na bank, więc nie będę się ruszać. Dobra, no zostanę. 45%. Czemu nie? Prawie.
It's been secured.
I w zasadzie mamy całkiem bezpieczną sytuację, bo ta pani jest w stanie spokojnie rzucić granat i na pewno zdjąć tego jednego tutaj mindmerge'ującego. Więc możemy sobie pozwolić na festiwal strzelania. I nie trzeba było marnować granatu. Dwóch za jednym zamachem. To został jeszcze gdzieś jeden. Ale nie wiem gdzie.
Heading to that location. That's what we're looking for.
Już wiem gdzie. 59% powiadasz. To ja się nie będę bawić. Chyba że ty tu go jakoś sprzątniesz z jakiejś dziwacznej pozycji. Mogę spróbować, no zawsze mam ten granat, on mnie uratuje.
Heading out.
O, shit, on jest na Overwatchu! Tego nie przewidziałem! O, ale przeżyła. Twarde kobiety. Teraz dopiero ci się przypomniało, że oberwałaś. 63%. Ty to dobrze strzelasz. Ale nie zawsze ci się udaje, no cóż.
Missed the target.
Tato nie trafi. Dobra, nie ma co ryzykować. Będzie po sprawie.
Batter up!
Czyżby to już byli wszyscy?
Good work out there, Strike One.
Jop. Udało nam się doskonale. Nie będziemy ciebie słuchać tam Return to Game.
The recovered artifacts are being unloaded and the research
A shit. Źle zrobiłem. Pięknie zaliczona misja. Meld zebrany. I każdy członek, a właściwie każda członkinia drużyny dostaje awans. I mamy pełny skład. Mamy supporta, mamy heavy'ego, mamy snajpera i mamy assaulta. Yes!
Complete.
I tadam! Mamy kolejnych obcych, porywających ludzi.
Commander, we've picked up multiple requests for assistance.
Zobaczmy.
Abductions in progress are marked on the hologlobe.
Scientists, Engineers i Egypt. Chyba polecimy po nauk albo i nie. Może najpierw po tych inżynierów do Francji? Nie, najpierw polecimy po naukowców. Jednak zdecydowałem, że to będą naukowcy. Ale to oczywiście dopiero w następnym odcinku. Także do zobaczenia i mam nadzieję, że ten sezon tak dobrze się skończy, jak dobrze się zaczął. Kurde, nie umiem wymawiać słowa. Zaczął, a nie zaciął. Laciu, skup się.